Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nowy tydzień, poniedziałek. I mam dwie zdrapeczki i Keno za dwa złote. Wysłałem na miejscu, sprawdziłem. W Keno nie ma nic, czyli zero. Miałem dwie, dwie trafne liczby. No niestety Keno nadal się nie spisuje. Ale wziąłem sobie, dawno nie drapałem, Crystal Palace Cash z numerem osiemnastym i krzyżóweczkę małą X L z numerem dwudziestym pierwszym. Na razie w krzyżówce mam tylko, nic nie mam, no. <laughs> Trzy, trzy w bonusie, trzy zostały, może, może, ale to jest może. Dobrze. No to wkład mam siedemnaście złotych. No i co? No to sprawdzamy dalej, co tu siedzi. Literka I. Znowu zaczyna popadywać śnieżek. Tak nieśmiało pruszy. Już miało być ciepło, a się zrobiło zimno. No ale co zrobić? Jeszcze luty, nie? Już prawie końcówka, ale luty. Literka I. Czy my tu coś mamy jeszcze? Tu I, I, I. Idylla. Czy jeszcze jest tutaj? I to na tyle. Dobra. To lecimy następną. Literka P. P. I to by było na tyle tam. Tu jest P. Czy jeszcze gdzieś jest P? I tu. Dobra. Literka E. Literka E. Trochę jest, ale na razie nic tu się nam nie utworzyło. <clears throat> Czy dzisiaj będzie też jakieś przełamanie, czy nie? Czy wrócimy do starego systemu? Powstało emu, czyli pierwsza. <clears throat> Pierwsza, pierwsze słowo powstało emu. Literka D. Mamy w bonusie D. A czy mamy tutaj? Mamy D. D. I to by było na tyle. Tu mamy Ada. Hmm. I chyba więcej nie ma D. <clears throat> Lecimy następne. Ty. Ty, ty, ty. Gdzie mamy ty? No tu. I tu. I to by było na tyle. Literka F. Hmm. To, to już jest całkiem. F. Chyba nie. Tu jest jedna F. No i zostało L. Czy mamy L? <clears throat> L. Tu jest. I tutaj jest. Tu mamy na samym końcu A, <clears throat> A by się przydało, ale już raczej nie będzie, bo trochę by tu wpadło słów. L. Tu jest L. Tu jeszcze D, widzicie, ominąłem. No i to by było, ach, tu jest lej. Drugie słowo, lej emu. Jeszcze z jedno by mogło wpaść. K. K. By A wpadło, to oho, ho. I to by było na tyle. I tu mamy G.
Literka G. Czy gdzieś tu jest jakaś literka G? Tu no brakuje, tu brakuje. I, i ostatnia literka O. W bonusie zabrakło literki R. O. Tu powstało gong. To jest pierwsze. I ostatnie chyba. Tu jeszcze P było. No tak, więcej tu nie ma. A tu? No. Będzie brakować. <clears throat> Mhm. No dobrze. Pusta. Tu była stówka. O, przydałaby się. Mamy U. O, czyli przegrana. Krzyżóweczka jest przegrana. Cała nadzieja w Crystal Palace, że nie będzie zera. Szukamy wygrywających liczb. Mamy trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, trzydzieści jeden i dwadzieścia siedem. Niedobrze drapie. Co my tu mamy? A mamy trzydzieści dziewięć, <clears throat> sześć, dwadzieścia cztery. O, jest, jest plik. Jest plik, to mamy wygraną, to nie będzie zera. No, się odczaruje w końcu coś. trzy, dwa, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, trzydzieści siedem. Tu mamy dwadzieścia trzy. Myślałem, że się lepiej on drapie, ale to tak jakoś kiepsko. siedemnaście, szesnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć, cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, chyba sam plik zostanie, trzydzieści pięć i piętnaście, czyli dyszka będzie. Tak. Jest dziesięć złotych. Jest zwrocik. Także super. Ja się poszukam. Bo... Czyli jest plik, jest dyszka. Na wydane siedemnaście, z Keno razem mamy dziesięć, czyli siedem złotych tyły. No ale nie jest zero. I to cieszy, bo nie jest zero. Bo ostatnio tych zer miałem mnóstwo. Także jest dobrze. Będzie na wymianę, na następne drapanko dołożę jeszcze piąteczkę i znowu będzie za piętnaście złotych. Sobie weźmiemy jakąś inną, co nie drapałem i zobaczymy. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. No i co, pozdrawiam i widzimy się w środę. W środę się widzimy, jutro mnie nie ma. Cały dzień jestem poza domem. Także w środę się widzimy. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć!